Bogu niech będzie uwielbienie. Na pierwszym miejscu niech będzie uwielbiony Pan Bóg. Cóż ja mogę powiedzieć wobec tego, co Pan Bóg czyni w moim życiu? Mnie, grzesznika, Bóg tak wywyższa. Podnoszę w pokorze kielich zbawienia i wzywam imienia Pana. Wszystko czytam przez wiarę. I chociaż to zuchwałość, to jednak ośmielam się za świętym Janem Pawłem powiedzieć, tutaj wszystko się zaczęło. Tutaj, w tej pięknej katedrze łowickiej, nekropolii dwunastu prymasów Polski, Wawelu Mazowsza. Tutaj zostałem ochrzczony, tutaj pierwszy raz się wyspowiadałem, ten konfesjonał pamiętam. Tutaj przyjąłem pierwszą komunię świętą. Tutaj w bierzmowaniu zostałem umocniony Duchem Świętym. Tutaj leżałem na tej posadzce, kiedy zostawałem księdzem, potem biskupem, wciąż ta sama posadzka. I nawet w najodważniejszych snach nigdy nie pomyślałem, że wejdę do tego kościoła jako pasterz i biskup łowicki. Tylko Pan Bóg wie, co się w moim sercu teraz dzieje. Myślę, że mnie rozumiecie. Pan Bóg wie, bo Pan patrzy w serce. Czytam moją bullę daną mi przez papieża Franciszka. A papież mówi mi, że mam głosić nadzieję, która zawieść nie może, gdyż miłość Boża rozlana jest w naszych sercach. I papież Franciszek mówi, ta nadzieja to Chrystus, w którym wszyscy ludzie mogą znaleźć pocieszenie w swoich utrapieniach i który jest zawsze łaskawy dla swoich uczniów. To chcę czynić. Chcę głosić Jezusa, nadzieję, pocieszenie i łaskawość. I tę nadzieję znajduję w dzisiejszej Ewangelii, zwiastowanie.
Maryja przyjmuje pod swoje serce Pana Jezusa. Jest otwarta na Boga. Uczy się odczytywać codzienne zdarzenia i znaki Boga. Przyjmuje, rozważa, oddaje Najwyższemu. To jest ścieżka nadziei, która zawieść nie może. Muszę widzieć wraz z wami Pana Jezusa obok. Kiedy otworzę się na Pana Boga, to Pan Bóg mnie poprowadzi. Tę nadzieję chcę wam głosić. Otwórzmy i zobaczmy, że Pan Jezus jest blisko. Pewne stare przysłowie powiada, że przewędrowawszy świat w poszukiwaniu szczęścia, spostrzegasz, że stało ono właśnie u progu Twego domu. Nasze szczęście rzeczywiście jest u progu naszego domu. Powiem bezpośrednio, wybaczcie, Twoje szczęście jest blisko Ciebie. Jest nim Chrystus, nadzieja. Jest nim Pan Bóg i Jego nieskończona miłość do Ciebie. I tylko w Nim Twoje serce może znaleźć spokój. A w naszych sercach rozlana jest miłość Boża. Chcę dać Chrystusa nadzieję każdemu. Chcę dać nadzieję tam, gdzie nie ma nadziei. Chcę dać nadzieję, że dobro zwycięży. Chcę dać nadzieję, mówiąc, że nasze krzyże niesie z nami Pan Jezus. Chcę dać nadzieję każdemu, kto prosi o chleb. Chcę dać nadzieję, nadzieję, gdy w małżeństwie jest trudno. Chcę dać nadzieję dziecku, że zmieni się w domu. Chcę dać nadzieję kapłanowi w kryzysie. Chcę dać nadzieję wszystkim przybywającym uchodźcom do naszego kraju. Chcę dać nadzieję pokrzywdzonym, zdradzonym, wykorzystanym, wyśmianym, uzależnionym, płaczącym, samotnym, chorym. Chcę dać nadzieję każdemu, kto płacze po śmierci kogoś bliskiego i chcę dać nadzieję sobie. I Bóg daje mi dzisiaj dwa znaki nadziei, Chrystusa nadziei. Pierwszy znak to zbliżający się święty rok jubileuszowy. Jesteśmy pielgrzymami nadziei. Znów wraca ta prawda, Chrystus nadzieja.
Bóg przychodzi mi z pomocą i daje mi przebaczenie, miłość. Jubileusz to jest wielkie orędzie miłosierdzia. To jest przyjęcie Bożej miłości w Panu Jezusie. Chcę głosić, że Bóg kocha i przebacza. I wiem, że jeśli podejmuję głoszenie, to musi to być misja miłosierdzia. Ta prawda mi towarzyszy, to miłosierdzie. Dziewięć lat temu zostałem biskupem w jubileuszowym roku miłosierdzia. A dzisiaj zostaję biskupem w Łowiczu u progu wielkiego jubileuszu miłosierdzia. Jeszcze jedno. Dzisiaj jest święto Matki Bożej Miłosierdzia. Oddaję się Pannie Świętej, co w ostrej świeci bramie. Maryja, Matka Miłosierdzia, daje nam wcielone miłosierdzie. Zanurza nas w nadziei miłosierdziu w Nazarecie, w Betlejem, pod krzyżem i w wieczerniku. A drugi znak, który Pan Bóg mi daje, to jest synod. Ja chcę Kościoła wspólnoty. My się dzielimy, a Pan Bóg nieustannie nas łączy. Za to umarł za nas na krzyżu. Chcę uczyć się tej wspólnoty z wami na modlitwie i słuchaniu słowa. Chcę wspólnoty kapłańskiej. Drodzy kapłani, jesteście moimi braćmi. Chcę was otoczyć najprawdziwszą, tak jak potrafię, miłością pasterską. Kiedy zostawałem biskupem, jeden z księży napisał mi: kochaj swoich księży. Wczoraj otrzymałem es em es a od jednego księdza przyjaciela, który mi napisał: pamiętaj o swoich księżach. Chcę być z wami, chcę was wspierać, ratować, umacniać. I wiem, że bez was nic nie zrobię. Bądźmy razem.
Popatrzmy na gest, kiedy w czasie święceń ksiądz wkłada swoje dłonie w dłonie biskupa. Ten gest może wydawać się gestem w jednym kierunku, ale tak nie jest. W rzeczywistości ten gest wyraża nasze wspólne zaufanie. Ksiądz powierza się biskupowi, a biskup przyjmuje na siebie troskę o jego kapłańskie dłonie. Bracia kapłani, chcę troszczyć się o wasze namaszczone, święte dłonie. Budujmy relacje ojcowskie, synowskie, jakkolwiek je nazwiemy. Ignacy Antiocheński, mistyk jedności, pisze do Efezjan, że kapłani powinni być tak harmonijnie złączeni biskupem, jak struny z cytrą. Grajmy i śpiewajmy w harmonii i w zgodzie. Niech będzie ton jedności, bo struny bez pudła nie dadzą żadnego dźwięku, a cytra bez strun jest bezużytecznym pudłem. I marzę o wspólnocie z innymi. Tylko z wami we wspólnocie mogę doświadczać Jezusa zmartwychwstałego, żyjącego. Chcę, żeby tutaj w mojej diecezji każdy był ważny i potrzebny. Chcę być otwarty na wspólnoty, charyzmaty i posługi. To przecież jest nasz chrzest. Jesteśmy dziećmi Pana Boga. Wszyscy jesteśmy posłani i współodpowiedzialni. Chcę widzieć każdego z was, chcę widzieć człowieka, a nie struktury. Może potem struktury. Chcę Kościoła, który jest skupiony na osobie, nie na strukturach. Struktury są ważne, ale są drugie. Pierwszy jest człowiek. Jezus Chrystus, Jego odbicie w każdym z nas. W każdym człowieku jest oblicze Pana Boga. Wszyscy mamy marzenia o Kościele. Realizujmy je razem. A jeśli chcemy reformy struktury, to niech płynie ona z modlitwy i ze wspólnoty.
Oczywiście jako biskup muszę podejmować decyzję, ale chcę ją rozeznawać z wami i razem do niej dochodzić. I nie bójmy się, że jest to zagrożenie. To jest czysta Ewangelia. To jest Chrystus. Marzę o wspólnotach parafialnych, o radach parafialnych, o różnych ruchach, wspólnotach, wspólnym rozeznawaniu posług. I nie chodzi o to, żeby stworzyć jakiś kościół nowoczesny, nieortodoksyjny. Chodzi o to, żeby Kościół Chrystusowy był Kościołem Chrystusowym. I chcę zaczynać od siebie, w pokorze. Chcę uczyć się słuchać każdego z was. I jedno słowo podziękowania teraz na koniec, już nie będzie więcej potem. Wszystkie podziękowania dla każdego z was. Widzę każdego z was od osób duchownych po każde dziecko tutaj. Wszystkim dziękuję i to podziękowanie włączam w moje dziękczynienie Ojcu Świętemu Franciszkowi. Uczynił mnie biskupem i dzisiaj czyni mnie pasterzem w Łowiczu. Czynię to na ręce obecnego wśród nas arcybiskupa nuncjusza Antonio Guido Filipazzi i na ręce mojego metropolity kardynała Grzegorza Rysia. I cieszę się, że jest moja katedra w przepięknych kwiatach. Bardzo za to dziękuję. Módlcie się, aby miał siłę naśladować Pana Jezusa, który jak łowicki pelikan oddaje swoje życie za innych. Amen.